Kuźwa.
X-band. K-band. KA band. Laser. GPS connected.
GPS Connected. No, zobaczymy, ktoś do mnie dołączy, czy nie dołączy. Tararararararem. Bzyk, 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 bzyk. Dzień dobry, dzień dobry. Kogo witamy? Z kim rozmawiamy? Przywitał, już dwie osoby są, to już coś się dzieje. Dzień dobry, dzień dobry. Już tylko jedna. Włączyłbym jaką muzykę, ale zaraz mnie wywali. Cześć Kaczor, ty zawsze jesteś. Witam cię serdecznie, bardzo mi miło, że jesteś.
<laughs> Dzisiaj nie śpisz. Ale no jeszcze chyba wczesna godzina, 20, nie, czekaj. 14 u mnie. Ech, do stałego punktu, jadę do Oregonu, nie? Już jestem prawie na miejscu, 23, no tak, to już można spać. Do Portland jadę jak zawsze, nie? Jak prawie zawsze. Już jestem prawie na miejscu, zostało mi całe nic, 2 godziny i będę na miejscu, za wcześnie. No właśnie to, dlatego jadę, no. Dlatego jadę, proszę pana. To jest, wiesz, taki wyjazd, który, no opłaca się jego jechać. Dla mnie się opłaca. Niech wszyscy mówią, co chcą, ale to się, kurde, opłaca. Co mi tak tu... A, bo ja wiem, bo ja wtedy podparłem. No ja wczoraj, wiesz, tak zaszalałem trochę z tą jazdą. O, tu muszę mieć podparte. Zaszalałem trochę z jazdą. Tak mi dobrze jazda szła, że przewaliłem kupę trasy. Miałem rozłożyć na 2 dni, a w gruncie rzeczy zrobiłem 2/3, wiesz, zaplanowanych. No i jestem już prawie na miejscu, nie? Jadę na swoją miejscówę. Mówisz u ciebie, bo u mnie nie ma urlopu. Ja nie urlopuję, nie? W urlopie posiedziało, to teraz trzeba popracować, nie? Jak żyć, tak, jak żyć. <laughs> Jak żyć?
Jadę tutaj na taką swoją miejscówę, wiesz, wiecie, stanę zaraz sobie i będę ten. No, zgadza się, tyle godzin w pracy, to ja też jestem zdania, że jest ciężko. Po takim siedzeniu w domu, po urlopie, to ciężko jest ruszyć z powrotem. Ciężko, ciężko. Ja też sobie rozłożyłem to tak, wiesz, żeby dla mnie dobrze było, a w gruncie rzeczy, no mówię ci, no... Aj. Nie umiem planować, o tak ci powiem. Kurde, torba mi się, sorry, musiałem torbę poprawić. Żem se przycisnął. Ile ja mam? 120 mil do końca, kurde, a u mnie godzina 14 dopiero. Chciałbym być na 10, bo tam na truck stopie stać to wiesz, za gorąco, nie? Nie za bardzo mogę gdzie, wiesz, z ładunkiem jestem. Jak ja mogłem być u Zaborka, no? Jak ja mogłem być u Zaborka? Zaborek mieszka tu, a ja jestem tu. Na live'ie tak, byłem, na samą końcówkę trafiłem, wiesz, na samą końcówkę, bo nagrywałem trochę tą drugą kamerą, taką fajną traskę i trochę ona mi nie działała tak jak chciałem, miałem problemy i tak, ale na końcówce byłem, na końcówkę już trafiłem. Nie wiem, co tam Zaborkowski mówił w tym, ale znając życie to na 100% o emigracji i tak dalej i jak dobrze jest w Nevadzie, to jest stałe, także mieszka w fajnym miejscu, zgadza się, Nevada, bardzo fajny, bardzo fajny stan. Też bym lubił. Jak zostawi zapis, to obejrzę później. A, że Beatkę kocha, no tak. No wiesz, jak jest się 5 dni, 6 dni poza domem, no to nie dziwne na półtory dnia w tygodniu nie kochać Beatki, nie? Jak powie, że nie kocha, to nie dostanie jedzenia na następny, tydzień, wiesz. Musi być grzeczny.
No pewnie, że tak. <laughs> Wiem, co masz na myśli. Ciekawe, czy moją tutaj, kurde, moją miejscówę zajęli. No, ktoś zajął, kurde, bo tutaj jest na exicie takie fajne miejsce, gdzie można sobie fajnie cupnąć, wiesz, postać. Chyba nikogo nie ma. Jadę pod te wiatraki, sobie stanę tam i postoję troszeczkę. Nie, nie oglądałem. Znaczy, czekaj, Lecha oglądałem. Zaraz. Wczoraj z Lechią był mecz. Tak? O tym mówisz? No. No a jak się zamknęły już okna transferowe, czy dalej jeszcze ten? Bo dzisiaj chyba miały się zamknąć, nie? Co robimy, panowie? Jedziemy i panie, jedziemy. O, ale jakiś dupek stoi na moim miejscu, no kurde. Co robimy? Jedziemy dalej, czy stoimy? Jadę, zobaczę tutaj. Dajcie znać, czy chcecie, żebym jechał, czy chcecie, żebym stał i pogadać trochę.
Bo jestem w swoim miejscu, tutaj zawsze się zatrzymuję. Ale teraz patrzę, jakieś gawniaki przyjechali, oblewają ten. Całe no. O. Kupiłeś szalik? Zobaczcie, takie fajne miejsce. Takie fajne miejsce na odpoczynek. I zobaczcie, ile syfu jest, kurde, na drodze. Nie wiem, czy nie można to w reklamówce z sobą zabrać. Naprawdę, no miejsce jest cud piękności. Fajne miejsce, żeby się zatrzymać. To nie, trzeba to wszystko, wiecie, rozpierdzielić, no rozrzucać. <laughs> No cóż, po to ma się dzieci, nie? Po to ma się dzieci. Ja ze swoim też jeżdżę cały czas, widzisz. Tu znalazłem właśnie taką miejscówkę sobie na Exicie. Fajne miejsce. No spać tutaj to raczej nie można, ale fajny widok jest, można stać, postać po tego, odpocząć. Poczekam, tylko muszę inaczej stanąć, ale poczekam. Mat, dzień dobry, witaj. Dobra, już mogę jechać na miejscówkę. Znaczy ja jestem na miejscówce, ale teraz się obrócę. No widzicie, jaki syf? No nie wiem dlaczego ludzie to robią sami sobie, nie? O. Teraz otworzymy sobie okna jeszcze, zgasimy silniczek i zdejmiemy pasa i możemy teraz pogadać. Nogi założymy na okno i jestem. Co tam słychać, panowie i panie? Jest 6 osób, kurde. Mówcie, co tam u was.
No, przerwa rzecz święta. Nie, ja nie muszę robić przerwy. Tak mówię, mam 2 godziny niecałe, żeby dojechać na miejsce, nie? A do jutra mam czas, no i nie wiem, co robić. No gdzieś bym pojechał jeszcze. Coś bym zobaczył, ale za wcześnie jeszcze. Mat do Portland. Czekajcie, przecież ja, kurde, mogę was wziąć z sobą. My możemy wyjść z samochodu. Ja nie muszę siedzieć w samochodzie. Kurde. Zapomniałem, tylko z tabletem to będę wyglądał jak jakiś debil, nie? Ale... Kurde, weźmy telefon do kieszeni, kluczyk do kieszeni, okulary, jaja, portfel, zegarek. Dobra, teraz tak, tu odłączę tylko zasilanie. Tableta wezmę sobie na podstawce. O tak, o. O. Ja cały czas pracuję. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, możemy sobie wyjść z auta nawet, widzicie? Ha! Możemy sobie wyjść z auta, nie? Znowu ktoś przyjechał, kurde. Ja pierdzielę, 25 dni, chłopie, nie, ja na 2-3 dni wyjeżdżam. No teraz ten wyjazd to będzie na 4, nie? Akurat. To będzie 4 dni. Kurde, i tu was sobie mogę przykleić nawet. O tak, ale ja jestem teraz. Mobilny jestem. Słuchajcie, no. Tak się narobiło. Miejsce naprawdę cud piękności, nie? Columbia River, Washington po drugiej stronie i ja. O, mówisz o tym? Mówisz o shorcie? Chcę robić więcej takich, wiesz, filmów z korwety, nie?
Się cała wieś zjeżdża w tej chwili, kurde. Nie mogę, wiatr wieje. Chciałem, już byłem w dwóch miejscach, puszczałem, wiesz, ale kurde, wiatr wieje, tutaj nie polecę, nie? A zresztą ja w tym miejscu już latałem. Byłem w tym miejscu, tutaj latałem na tym, jak to się nazywa, dronem. Także chcecie, żebym puścił drona? Zaraz niech jeszcze jeden gawniak tylko odjedzie i weźmiemy, puścimy sobie drona. No. <laughs> To fajne, znaczy masz rację, fajna zabawa, no ale tak jak ja ostatnio go ganiałem, wiesz, po polach, to nie wiem, czy to tak fajnie, nie? Godzinę czasu szukałem. Kaczor, zobacz, mam czas, która jest godzina, jest godzina wczesna, jest godzina 14:03, mam załadunek jutro o 6 rano, rozładunek o 7 rano, chłopie, mam czasu a czasu. Na miejsce rozładunku mam, kurde, ile? 2 godziny niecałe jazdy. Także tak to się odbywa, tak to się dzieje. Mój trening został rozwalony. Nie, bo tutaj nie ma czegoś takiego. Jeździłem straight truckiem, czyli to prosta ciężarówka do 26 tysięcy funtów, ale na dzień dzisiejszy to jest przeżytek, nie? Znaczy przeżytek w sensie tym, że nie opłaca mi się to robić, nie? Tutaj, bo tam jest książka, jest wszystko, jest logbook, a tutaj ja nie mam nic, nie? Nie muszę mieć nic i dlatego wolę jeździć tym, bo pieniądze są takie same, a po prostu jest ciekawiej, nie? Tutaj praktycznie nie ma plandeki, nikt nie jeździ plandeką, nie ma czegoś takiego, nikt się nie, najczęściej bardzo, bardzo ciężko jest się załadować na plandekę. To jest bardzo ciężko, a po prostu chłodnie są, ale to tyle kosztuje i mało ładunków jest na chłodnie.
Lecimy? Nie, no pieniądze są trochę większe na chłodnie. Trochę większe. Czekajcie, ustawię kamerę. Muszę ustawić ten. Wykombinować, jak tu ustawić. O, już mam. Otworzę drzwi. Przyczepię. <laughs> O, Agnes. Kamera jest tutaj, dobrze. Tak, zgadza się. Czemu mnie zawiesiło? Ej.